Dzień dobry kochanemu Państwu. Kiedyś śmialiśmy się, znaczy nie my, ale w ogóle ludzkość się śmiała ze stringów z Koniakowa. Tym razem znowu majtki grają rolę główną, ale powiedziałbym na zupełnie innej części ciała niż do tego przeznaczonej. Bardzo proszę. Fetysz to jest fajna sprawa. Kiedy sięgnę do pamięci, stawia mi się sprawa jasno. Mnie bielizna damska kręci. Tu peniuar, tam koronka. Teraz mamy nową modę, którą w sądzie wprowadziła Frontas Girl, Miss Kaja Godek. Jasny umysł, czerń majteczek na niepokalanej twarzy, czy też dotąd taki widok był się w stanie komu marzyć? Kaja w majtkach na obliczu to mej fascynacji kres. Czekam, aż następnym razem w sądzie się pojawi bez. Ale jaja.